Zadanie trzecie, maj 2018. Dane są liczby a równe 3,6 razy 10 do potęgi minus 12 oraz b równe 2,4 razy 10 do potęgi minus 20. Wtedy iloraz a przez b jest równy. Jeżeli ilorazu a przez b szukamy, to zapiszmy a przez b równe. I teraz a to było 3,6 razy 10 do potęgi minus 12, a b 2,4 razy 10 do potęgi minus 20. No i zadanie, jakich już było wiele, więc zapisujemy 3,6 podzielone na 2,4 to jest 1,5, czyli od razu odrzucamy a i d. No i teraz pytanie, czy będziemy mieli minus 8 czy plus 8. Pamiętamy, że jak dzielimy liczby, czyli te same podstawy, ale różne potęgi, no to odejmujemy tutaj przy dzieleniu te potęgi, czyli mamy minus 12 minus minus 20, czyli minus 12 plus 20, czyli inaczej 8. 8, czyli poprawna odpowiedź to odpowiedź C.